Siemano kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku gramy tylko trybem Boost. I zanim przejdziemy do odcinka, to dzisiaj macie do wygrania od tego skiny. Żeby zgarnąć tego skina, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz. Jakie hasełko macie wpisać w komentarzu, to to hasło wam podam w trakcie odcinka, więc oglądajcie ładnie filmik do końca. I oczywiście wyniki tego konkursu będziecie mieli na moim Discordzie, link macie w opisie. I przy okazji chciałabym wam przypomnieć o trwających konkursach na stronie C S G O Skins, gdzie do zgarnięcia macie koskę A W P trzy A K i M cztery i wpłacając minimalną kwotę osiem czterdzieści z moim kodem Kari bierzecie udział w tych konkursach, a wpłacając dyszkę, słuchajcie, automatycznie bierzecie udział we wszystkich aktywnych konkursach naraz, więc zapraszam serdecznie do udziału. Dobra, tak jak powiedziałam wcześniej, gramy dzisiaj tylko trybem Boost. Um, I zobaczymy, jak tym razem nam się sprawdzi ten boost. Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. A ja na pewno, ale już nie, może nie. Może nie będziemy zaczynać tak z grubej rury, weźmiemy te tańsze skrzyneczki. Bo już chciałam retro case wrzucić na boost, ale to jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, naprawdę. Mm, ta nowa skrzynka też może wjechać. Oczywiście U S P Glock case niezastąpiony. Ammo case i weźmy chocolate case, ember case, slime case. Mamy. I do dwóch stówek tak dobić. I weźmiemy, słuchajcie, o sticker case'y na buście. Mamy jedenaście skrzynek, koszt bitwy dwieście jeden złotych. Bierzemy na trzy osoby tryb underdog. I zaczynamy bitwę. Słuchajcie, robimy bitwy. Może ktoś do nas wbije. A koszt bitwy dwieście jeden złotych, nie wiem, czy mówiłam, ale powiem jeszcze raz. Mm, dobra, jedną osobę mamy chętną i drugą też, więc lecimy. <sighs> Liczymy oczywiście, tak jak zawsze, na wygraną. No, nieźle, nieźle. Dropimy. Tyryryryryry, nic nie dropi. A, proszę. Jednak. Jednak. No, praktycznie idziemy równo. Praktycznie. Złotóweczka różnicy niecała. Jeszcze cztery skrzynki przed nami, słuchajcie. Może wyjdziemy na prowadzenie. Ojojoj. Ojojoj. Niedobrze. No, już raczej nie ma szans na wygraną.
Fuck. No niestety pierwsza bitwa przegrana, słuchajcie, no profit ponad dwie stówki na plusie można było tu zarobić. Cóż, mm, no dobrze. Dobrze, to zróbmy w taki sposób, że weźmiemy wszystkie nowe skrzynki. Była za dziesięć pięćdziesiąt, za dwadzieścia jeden i za trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Weźmiemy również retro case na buście. Ojoj. Dużo kasy, ludzie, dużo kasy. Ale czasami warto się poświęcić naprawdę i zaryzykować. I jeszcze A W P bym dała na boost. I puściłabym to na cztery osoby i też na underdog. Koszt bitwy dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych. Mamy sześć skrzynek tylko. No. I lecimy. Puściła mi trochę stronę, ale już wszystko jest ok, więc możemy ruszać. Dajemy Alexa, dajemy Michaela i Emily. Chciałabym to wygrać, no nie ukrywajmy, tak? Nie oszukujmy się, każdy by chciał wygrywać i robić profit tylko. No, niestety znowu dropię. To ma być, już się pytam. Emily nic nie dropi. O, dobrze, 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 dobrze. Myślałam, że trochę droższy będzie ta M cztery, ale... O, okej. I niech już tak zostanie. Błagam, niech już to tak zostanie. Proszę Was. Mamy to. Mamy to. Dobrze. Więc już mamy zrobiony jakiś profit. Słuchajcie, już wyszliśmy na plus. Mm. Więc co? Boost. Co by tu rzucić jeszcze na boost? Elegant case można wrzucić. Retro case jeszcze raz bym wrzuciła. Wrzuciłabym tą skrzynkę na boost. Ło, trzy skrzynki, a już mamy czterysta trzy złote. Ludzie. Poniosło mnie trochę, ale no trzeba jakoś spróbować zarobić, tak? Dajemy na trzy osoby i też underdog. Nie, ja wiem, coś ostatnio ten underdog mi po prostu siedzi i wolę underdoga niż ten zwykły tryb, więc koszt bitwy pięćset dwadzieścia dziewięć złotych dwadzieścia groszy na trzy osoby tryb underdog, pięć skrzynek i lecimy. Mamy osobę jedną chętną do grania. Dajemy Alexa i zaczynamy. Cykam się trochę.
Bo koszt bitwy, no pięćset dwadzieścia dziewięć złotych, słuchajcie. Ja jak na razie dropię najwięcej. Cóż to za nowość. Mm. No i raczej bez szans. Ale dupa. Słuchajcie, powtórzyłabym tą bitwę. I tak z wami zrobimy. Też na cztery osoby, tryb underdog. A następną bitwę już chyba puścimy na tryb standardowy, mi się wydaje. Zobaczymy. Michaela i Emily. Boże, proszę, dajcie wygrać. Dajcie coś. Tu od razu gloczek wlatuje ze sto siedemdziesiąt złotych. Mhm. Teraz Alex i Emily nic nie dropią. Cudownie. O, fuck. No już raczej nie ma szans na wygraną. Profit będzie ładny. tysiąc sto. Wygrana. Boże, co ja robię nie tak? Powiedzcie mi proszę. Co ja robię nie tak? Tu mamy boost, więc wbijemy na bitwę, słuchajcie, za dwadzieścia dziewięć złotych. I też underdog. A tak jak mówiłam, zaraz następną idziemy zrobić tryb standardowy. Nie wiem, czy to coś pomoże. Nie mam pojęcia. Lecz uważam, że warto spróbować. I robimy all in na pewno. Na sto procent. No nie, chyba jeszcze coś wpadnie i, i zgarniamy wygraną. No, niestety. Niestety, słuchajcie, niestety, ale mam pewien pomysł. Ile mamy? dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden. Dobra, to robimy to tak. Tu mamy trzydzieści dwa tysiące. trzydzieści dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć. Sprzedajemy to. Dodatkowe pięćdziesiąt pięć i tu jeszcze mamy, słuchajcie, już trzysta czterdzieści jeden złotych. Pięknie. I tak jak mówiłam, robimy na tryb standardowy. Um, tylko teraz pytanie, co by tu wrzucić? Robimy tak, niech wleci Lowly Case. Ninja Case też, Gigabuła też mogłaby wlecieć. Duck Case. Już trzysta dwadzieścia siedem złotych mamy. O.
Nie stać, no. Jak to nas nie stać? Zrobimy tak, zrobimy tak, trzysta dziewiętnaście. Zrobimy to w ten sposób i wbijamy. Dobra, musimy to zostawić tak. trzysta czterdzieści złotych koszt bitwy, słuchajcie, szesnaście skrzynek, damy to na trzy osoby, tryb standardowy. I lecimy. No, all in robimy, słuchajcie, all in. I oby z tego coś wyszło, naprawdę. Oby z tego coś wyszło, bo wiadomo, all in najczęściej działa. Więc czy zadziała tym razem? Nie wiem. Zobaczymy, ale tu słuchajcie, uuu, każdy równo dropi. Nieźle. Dla nas, dobrze. Ale wiecie, no czternaście skrzynek jeszcze przed nami, tu lada moment może wszystko się pozmieniać. Oby nie, oczywiście, oby nie. No ale nie oszukujmy się, no. Właśnie, o tym mówię, dobrze wiemy, jak to działa, no. Oj, oj, oj. Tamten akacz mógłby chociaż wpaść. Przepraszam bardzo. No, słabo to widzę. Skrzynki się kończą. A Alex cały czas dropi, słuchajcie, no cały czas chłop dropi. Cudownie. Proszę bardzo. A ja nic. Gdzie? A gdybym puściła na underdoga, to bym przegrała to. Bo dropiłabym najwięcej. No patrzcie. Co to ma być? No i fajną pulę wygraną będzie miał. Co mam mówić? Co mam mówić, słuchajcie. Wszystko widzicie sami. Więc e, hasło, które macie wpisać w komentarzu, to napiszcie, jaką skrzynkę mam rzucić na boost. I zobaczymy, czy będzie dropić wasza skrzynka. E, ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście przypominam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i nie zapomnijcie pisać hasełka w komentarzu, które podałam Wam przed chwilką. I się żegnam z Wami, robaczki. Do jutra. Pa!